Dzień dobry, witamy Was wszystkich w P L trzy Raport sezonu jesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w trochę w innej formie, ale o tym za chwilę, także zapraszamy serdecznie na ten odcinek raportu. Jak zawsze na początku, co nowego? Tutaj, tak jak wspomniałem na początku, no po raz pierwszy w tym sezonie spotykamy się w, no, w formie zdalnej, jako że tutaj nasze plany Maćka i, i moje troszeczkę w ten weekend się rozeszły, więc musieliśmy sobie troszeczkę też inaczej poradzić. Natomiast no, jesteśmy z Wami, także teraz takie możliwości dzięki pandemii rozbudowane, że tak naprawdę nagranie P L trzy Raport z każdego miejsca o każdym czasie jest jak najbardziej możliwe. Także to pierwsza nowość. Witam Ciebie, Maćko, oczywiście serdecznie.
Witam wszystkich tu oglądających i witam Ciebie.
Witam. No i, i, i co, przechodząc dalej już tutaj, jeśli chodzi o, o nowości. No, tydzień dużych niespodzianek, tak naprawdę. Dużo porażek zespołów notowanych wyżej w tabeli. No i co? I, i, i zacznijmy może od góry. Najpierw My Projekt Intuum, tutaj dolne rejony tabeli. Te zespoły po raz pierwszy punktują w tym sezonie. W spotkaniu pomiędzy sobą remisują sześć do sześciu, notują pierwsze oczka. My Projekt ma i tak i tak zerowy dorobek punktowy w tym momencie, no bo miał minus jeden za walkover przeciwko Ego. No jakby tutaj nikt bliżej utrzymania po tym meczu nie jest.
Tak, tak. Szkoda, że akurat w tym sezonie ta Ekstraliga się troszkę podzieliła na jakby tą grupę walczącą o utrzymanie, że tak powiem, i grupę walczącą o tutaj medale. Jakoś tak mocno się rozjechała ta tabela, ale fajnie, że chłopaki w końcu zapunktowali.
No i trzeba też powiedzieć, że troszeczkę nam tutaj żal Ego, no bo zespół trzeci mecz w tym tygodniu, znaczy inaczej, no trzeci mecz w całym sezonie, ale w tym tygodniu po raz kolejny dostał walkowera, więc, więc trzy walkowery na, na jego koncie. Co prawda to są zwycięstwa, no ale mimo wszystko zakładam, że Krzysztof Giniewicz i, i spółka chcieliby te punkty wywalczyć na boisku. Także trzy walkowery w elicie, trzy razy tutaj udział brał w tym zespół Ego Sopot, także no na pewno nie zazdrościmy, no bo każdy chce jak najwięcej tutaj na boisku przebywać, a nie wygrywać poza nim. Dobra, teraz jeśli chodzi o, o, o te porażki, o których wspomniałem, w pierwszej lidze pierwsza przegrana Galaxy Gdańsk w tym sezonie. No chyba mimo wszystko niespodzianka, no przegrywają z Fargo Logistic, z zespołem, który do tej pory miał tylko jedno zwycięstwo na swoim koncie. No i przegrywają, można powiedzieć, zdecydowanie, bo pięć zero już w tym meczu było dla, dla drużyny Łukasza Czarnowskiego. Galaxy doszło na pięć pięć, potem strata Łukasza Szmytki, który niestety nabawił się kontuzji. No i, i, i Fargo odskoczyło, wygrało, no i sprawiło jedną z większych niespodzianek tego tygodnia, jak nie całej pierwszej ligi, można nawet powiedzieć.
Tak, tak. Galaxy chyba jak dla mnie zespół top na papierze pierwszej ligi. Akurat mieliśmy już okazję się mierzyć, przegraliśmy nieznacznie, ale Galaxy było z pewnością od nas lepsze. Szkoda Łukasza, a wynik no na pewno jest niespodzianką.
Wynik jest, jest zdecydowanie jedną z większych niespodzianek, no ale i pierwsza porażka Galaxy, także zespół ten no, troszeczkę sobie skomplikował sytuację, jeśli chodzi o walkę o awans, ale mimo wszystko ma jeszcze troszeczkę zapasu, także, także, także tutaj myślę, że mecz przeciwko Hanzie będzie decydujący. Tam jeszcze z tyłu też Renocar naciska, Adrenalin, także tutaj ta czwórka chyba powinna walczyć o, o podium, być może jeszcze Decathlon doskoczy, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Galaxy po raz pierwszy przegrywa, przegrywa też po raz pierwszy w tym sezonie szczebel niżej drużyna Aucy, która we wtorek została pokonana przez Pomorski Urząd Wojewódzki. Tam też fajna sytuacja w tejże grupie. Cztery zespoły, można powiedzieć, już teraz walczą o awans: Maximus, Pomorski Urząd Wojewódzki i dwóch nowicjuszy, dwóch nowicjuszy T R S oraz Autsa. Autsa miała ciężki ten tydzień, trzeba powiedzieć, no bo we wtorek mierzyła się z Pomorskim Urzędem Wojewódzkim, w czwartek z T R S-em, a więc dwa razy miała za przeciwników drużyny właśnie tutaj z całego czuba tabeli, drużyny, które będą walczyły o podium. Pierwsze spotkanie przegrana, drugie, drugie wygrana, no ale tutaj odnotujmy, bo po raz pierwszy Autsa przegrywa w historii, także no, dla statystyków tutaj to jest gratka.
Tak, tak. To pierwsza porażka chłopaków, którzy wiedzieliśmy już od startu, że, że będą mocni i się potwierdza to. Nasza drużyna z zeszłego tygodnia, chłopaki robią swoje i myślę, że jednak idą mimo wszystko po ten awans, mimo tej porażki.
Mimo tej porażki, też, też, też mi się tak wydaje. Też w tej samej grupie, odnotujmy, za tą czwórką wielką znajduje się spoza studio zespół, który po raz pierwszy w tym sezonie zremisował, podobnie jak Maximus. Nie byłoby w tym nic dziwnego, bo, bo te zespoły grały między sobą. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie okoliczności, no bo spoza na cztery minuty przed końcem przegrywało czterema bramkami. No i, i, i jednak udało się odrobić te straty sześć do sześć, sześć do sześciu z Maximusem. Wydaje mi się, że tutaj też musimy to odnotować. Spoza pierwszy remis w tym sezonie, Maximus również pierwszy remis w tym sezonie, aczkolwiek to jest właśnie taka doskonała sytuacja i przykład, kiedy ten remis smakuje zupełnie inaczej, no bo po spotkaniu Maximus w zasadzie był no, zniesmaczony tym, tym punktem, a spoza dzięki tej sytuacji, jaka się wykreowała na końcu, no ten, ten remis był dla niej jak wygrana, więc, więc tutaj taki, taki oto przykład, jak można różnie odbierać wynik spotkania.
Akurat w tym tygodniu też przeżyliśmy jako światłość wiekuista roller coaster trochę tutaj, że tak powiem, nerwowy, bo prowadziliśmy cztery zero, a przegraliśmy siedem pięć, więc, więc wiemy, o co chodzi.
No właśnie, no właśnie, ale to, to, to ciekawe skąd, skąd to się bierze, no bo jednak cztery zero wygrywaliście, Fargo wygrywał już pięć zero, no fakt, że się odrodzili i dociągnęli, tutaj Maximus też traci punkty, no ciekawe, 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 no, z drugiej strony też fajne, że drużyny, które przegrywają, no nie poddają się, nie spuszczają głów zawodnicy, tylko walczą do końca i, i dzięki temu mamy właśnie takie emocje jak w tych wspomnianych spotkaniach, także tak to, tak to powinno wyglądać. I kto jeszcze? A właśnie, bo, bo jeśli, jeśli już jesteśmy przy tych porażkach, też musimy tutaj powiedzieć, pierwsza porażka w tym sezonie drużyny Respect, Patryka Łani. No i tutaj trzeba oddać wielki ukłon w stronę G C, który to zespół zagrał znakomite moim zdaniem spotkanie. Wygrał cztery do dwóch i był bardzo, bardzo równorzędnym przeciwnikiem dla wyżej notowanego rywala. No i pokazał, że też może się liczyć w walce o najwyższe cele. No a Respect, cóż, do tej pory same zwycięstwa, teraz troszeczkę tutaj zimny prysznic na kolegów spadł, no ale myślę, że to jak przy okazji zimnego prysznicu, prysznica, na dobre wyjdzie do tej drużynie, no bo jeszcze dużo spotkań przed nią, także wszystko mają w swoich rękach.
Tak, G C troszkę staje się takim MyProjekt czy dżihadem, który spada, awansuje, awansuje, spada. Oby, oby, oby nie ponownie.
Dokładnie. No my, jeśli chodzi o G C, to tutaj przede wszystkim ten temat muszę poruszyć. Trzymamy kciuki za Grzesia Szymczewskiego. Grzesiu pozdrawiamy oczywiście. Grzesiu jest na meczach obecny. Na razie jeszcze nie gra, no bo tutaj pewne, pewne komplikacje, ale, ale już niebawem, znając Grzesia, jego zadziorność, tutaj upór i konsekwencje, myślę, że niebawem Grzesiu się pojawi na boisku. Czy w tym sezonie? Tego nie wiemy, ale myślę, że, że jest duża szansa. Także zagrał już w tym sezonie tam bodajże dwie minutki, tak symbolicznie, ale tak w, no, w pełnej, w pełnym gazie, w pełnej formie jeszcze Grzesiu nie jest, także oby to niebawem nastąpiło. Za to trzymamy kciuki, jeśli chodzi o G C E. Wyniki też są oczywiście ważne, ale tutaj inne wyniki akurat są, są ważniejsze, także Grzesiu, jesteśmy z Tobą i mam nadzieję, że niebawem będziesz już co tydzień wybiegał na boiska piłkarskiej Ligi Trójmiasta. Dobra, tyle chyba jeśli chodzi o, o te nowości, tyle jeśli chodzi o to, co się działo w tym tygodniu z takich ciekawszych wyników, rezultatów. Możemy przejść do statystyk tygodnia.
Moi drodzy, statystyki tygodnia. Tutaj mamy czwartą ligę grupę B, można powiedzieć stali bywalcy, ale już drużyny troszeczkę odmienne. Sanatorium Arla siedemnaście do dwóch. Najlepszy strzelec Michał Rose, siedem bramek. Michała już mieliśmy bodajże dwa tygodnie temu, także tutaj Michał formę podtrzymuje. Asystentów mamy kilku, bo mamy tak Maćka Kowalkowskiego, Mikołaja Nogaja, Konrada Nawrockiego, pierwszy z Sanatorium, drugi z Sanatorium, trzeci z Fargo Logistic. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o Kanadyjczyków, tutaj czwarta liga dominuje. Mikołaj Nogaj z Sanatorium, Michał Rose z Sanatorium, tutaj panowie po dziewięć punktów zdobyli. Natomiast Elias Zugraf z La Balloons również dziewięć oczek oczywiście. I tutaj bym chciał powiedzieć, dziwny mecz przeciwko Galerii Nieruchomości. Miałem okazję posędziować kilka pierwszych minut, ponieważ Kamil Ryba-Rybiński się spóźniał. No i co? I, i Galeria w pierwszych ośmiu minutach, które sędziowałem, no była lepszym zespołem, a przegrała bodajże dwanaście do trzech. Jak ja, jak ja kończyłem sędziowanie, wygrywała dwa do jednego, skończyło się dwanaście do trzech dla rywali. No byłem w szoku. Może, może nie, nie jeśli chodzi o rozmiar zwycięstwa, bo Balonsi są jednak troszeczkę wyżej w tabeli, ale, ale, ale no jednak wysoka, wysoka wygrana.
Tak, tak, patrząc na papierze, już mówiliśmy o Galerii, że nie jest to ekipa na czwartą ligę, ale jednak jakieś tu porażki się zdarzają i, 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 i tym ciekawiej, tym lepiej.
No zobaczymy, gdzie Galeria będzie grała, czy, czy w tej pierwszej grupie, czy w tej drugiej. Będziemy się bacznie przyglądać, ale gratulujemy oczywiście La Ballons tutaj wygranej, wysokiej wygranej, no bo ten zespół zrobił duży krok w kierunku tej wyższej grupy, grupy mistrzowskiej, która będzie walczyła o awans do trzeciej ligi. Dobra, chyba tutaj tyle. Myślę, wydaje mi się, że, że więcej tutaj komentować nie trzeba tych, tych najlepszych statystyk tygodnia. Oczywiście Michał po raz drugi wygrywa talon na pizzę do Jeta co chce, także tutaj gratulujemy Michałowi. A cóż, no reszcie życzymy, żeby w najbliższym czasie zajęli miejsce Michała albo tuż przy nim się znaleźli, no bo jeśli będzie kilku strzelców tygodnia, to rzecz jasna będzie też kilka talonów, voucherów na pizzę dla Was przekazanych. Okej, okay. Statystyki tygodnia za nami, przechodzimy krok dalej, czyli drużyna tygodnia. Drużyna tygodnia spoza studio. Dzisiaj troszeczkę już o tej drużynie było na samym początku. Zespół z drugiej ligi, konkretnie z grupy A. Ekipa stworzona na zgliszczach, można tak brzydko powiedzieć, Max Laufer, no bo tutaj sternikiem tej drużyny jest były zawodnik Max Laufer, który też tam przewodził, czyli Adrian Adi Rybowicz. Zawodnik znany nie tylko z boisk P L trzy jako zawodnik, ale także jako sędzia, no bo jest z nami już od kilku ładnych lat.
No i co? I spoza studio w tym tygodniu niespodzianka, no bo remis z Maximusem po wspaniałej, wspaniałej szarży w końcówce spotkania, tutaj trzeba, trzeba to oddać. No i, i w kolejnego dnia, w środę, no zespół poszedł za ciosem, widać rozpędzony tą końcówką z Maximusem, wygrywa aż jedenaście do zera z Orłami Północy i odnotujmy, że Orły no nie były osłabione, miały jednego zawodnika na zmianę, także tutaj nie można mówić, że grały jednego mniej, czy też ktoś nowy się pojawił i, i musiał się wdrożyć. No jedenaście do zera z Orłami to zasługuje na wielki szacunek, cztery punkty w dwóch meczach, piąte miejsce tuż za tą wielką czwórką drugiej ligi grupy A, no więc bardzo dobrze.
Tak, tak, tak. Tutaj drużyna Diego już w końcówce poprzedniego sezonu, końcówka wiosny już była taka mocna w ich wykonaniu po, po tym, gdy jeszcze jako Max Raufel, gdy na początku mocno dostawali i tutaj walczyli, żeby się utrzymać na drugim szczeblu, to końcówka pokazała, że jesienią już będą mocni, no i tak jest. I troszkę zmian kadrowych i, i, i wyszło to na dobre. Na pewno wyniki też i, i kadrowo jest to ekipa, która kilku zawodników już ma za sobą przeszłość ekstraligową, jak tutaj Grzesiu czy Tomek, więc ciekawa mieszanka i myślę, że nie jest jeszcze to ich, ich maksimum możliwości.
No Tomek, tak jak wspomniałeś, yy, faktycznie widać, że ten poziom niżej, no radzi sobie znakomicie, no bo dziesięć goli to jest najlepszy strzelec tej drużyny w tym sezonie. Tomek Wiński, on tutaj no, w, ekstra, w Ekstraklasie nigdy nie grał, ma osiem goli, no ale Grzesiek Złomiańczuk dwie bramki strzelił, Dawid Zieliński, który przecież był gwiazdą, można powiedzieć, Lufthansy, ma pięć goli, ale on strzelanie dopiero rozpoczął w tym tygodniu. Do tej pory w pięciu pozostałych spotkaniach ani razu nie trafił do bramki. Teraz natomiast w dwóch spotkaniach aż pięć goli, także Dawid się totalnie odblokował. No jest Kowal, czyli Artur Kowalczyk, który no świetnie technicznie w środku pola gra znakomicie. On nie jest co prawda na każdym meczu, bo raz mu się już zdarzyło nie pojawić się na, na spotkaniu, no ale jak on jest, to na pewno ten zespół ciągnie do przodu. No i nie, może, nie możemy zapominać tutaj o dwóch, no może nie tyle gwiazdach, bo nie chcę tutaj jakby nikogo wyróżniać aż, aż tak nadto, bo tutaj cały zespół jest bardzo dobry, no ale Grzesiu Karbowski i Krzysiek Kliszewicz, czyli ta dwójka, która no, patrzy na każdą liczbę i każda liczba dla, dla tych zawodników jest ważna. Asysta, bramka, oni się niesamowicie cieszą, wiem, że sprawdzają, wiem, że to sobie gdzieś tam odnotowują i wiem, że nas weryfikują, także jeśli brakuje asysty Grzesiowi czy Krzysiowi, to my o tym wiemy i zawsze im taką asystę czy też bramkę dopiszemy, zweryfikujemy, zmienimy, bo też czasami jakiś tam błąd się pojawi. Także Grzesiu to wiem, że liczby lubi, i, i wiem, że no, stara się jak, oczywiście jak najlepiej do tej pory. Uwaga, sześć goli, osiem asyst i, i to jest najlepszy asystent spoza studio. Także no, serdecznie Grzesiowi gratulujemy i co więcej, to jest najlepiej punktujący w ogóle zawodnik swojej drużyny, czternaście punktów. Co tu powiedzieć o Grzesiu? No chyba najlepsze uderzenie z dystansu w całej lidze, jeśli chodzi o moc, celność. Nie wiem, czy ktoś może się podobnymi umiejętnościami wykazać.
Tak, na sześć bramek zakładam, że cztery z własnej połowy.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. No Grzesiu być może w rugby powinien grać. Tutaj musimy podpytać prezesa Ogniwa, czy by nie chciał takiego zawodnika, który potrafi w zasadzie z, z obojętnie jakiej odległości trafić. Także skarb, skarb, skarb. No i nie pamiętajmy, że Grzesiu to jest dosłownie filar też defensywy, od którego odbijają się napastnicy, także aż strach, aż strach tak podchodzić pod bramkę. No i tutaj kamyczek, kamyczek do, do ogródka nie tyle Grzesia, co spoza studio, bo jak już mówimy o bramce, no bramka to jest no najbardziej y, słaby punkt chyba tej drużyny, no bo nie mogą znaleźć stałego bramkarza, nie mogą znaleźć bramkarza, który dał im tą rzetelność w bramce, tą, tą stabilność. No tutaj jest największy problem.
A tu już tak słyszałem, że Adi musiał ratować sytuację i ratują się co chwilę kimś innym lub kimś z pola. Niestety ciężko jest tak grać i, i wiem, wiem co, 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 z czym to się właśnie wiąże, więc oby jak najszybciej sobie chłopaki poradzili.
No tak, Adi już bronił, myślę, że kilka punktów więcej mieliby zawodnicy spoza studio, gdyby nie ta pozycja bramkarza, no ale, ale, ale no tak się, tak się zdarzyło. Zresztą no, nie tylko oni mają takie problemy, bo to, tak jak wspomniałeś, też i wam się zdarzyło światłości wiekuistej. Co ważne, a właśnie, bo, bo, bo stroje, ciekawe, bo mam takie, takie barwy Barcelony, to coś dla ciebie akurat, także no i dla, oczywiście tutaj dla, dla wszystkich, którzy lubią Barcelonę, tak?
Mówię, że nie widziałem jeszcze akurat chłopaków.
Takie barwy mają. No i, i tutaj logo P L trzy, takie jak ja mam, oni też mają na rękawkach, także tutaj jakby wzorem Freestyle Team, wzorem Ankary to logo się znalazło. Również napis pod, pod numerami z tyłu na plecach Piłkarska Liga Trójmiasta, R-GOL, także bardzo fajnie się te stroje prezentują, za co dziękujemy Adrianowi, że tak właśnie to wymyślił. No i też rzecz w sumie najważniejsza spoza studio to jest biuro projektowe Adriana, także jeśli ktoś będzie chciał coś zaprojektować sobie, to, to jak najbardziej on tutaj pomoże. Jego, jego, jego tutaj pracownicy na pewno was odpowiednio pokierują i, i, i będziecie zadowoleni. Także jeśli będzie coś projektować sobie, czy wnętrza, czy coś na zewnątrz, no to Adrian Rybowicz myślę, że zrobi to znakomicie. Spoza studio, drużyna tygodnia, jak zawsze dla drużyny tygodnia mamy voucher na pizzę do Jeta co chceta. No i, i, i już wiem, że panowie tam się stawią, bo rozmawiałem, gratulowałem im tego, że będą drużyną tygodnia, także wiem, że pójdą większą ekipą i będą się tam integrować w Jeta co chceta, także również i Grzesiu Król będzie zadowolony razem z Patrykiem Królem, którzy tam bardzo często przebywają.
Tak, tak, tak. Spotka starego kolegę.
Właśnie, właśnie, właśnie. Z, z, <laughs> zobaczymy, jak, ta, jak, jak to spotkanie się skończy. Dobrze, moi drodzy, tyle jeśli chodzi o drużynę. My już przejdźmy dalej, bo niebezpiecznie się robi, także yy, temat tygodnia. Moi drodzy, temat tygodnia yy, w zasadzie powiązany z tym, co się działo czwartkowego wieczoru, no bo yy, mieliśmy telefony, mieliśmy zapytania yy, w różnej formie w zasadzie, czy spotkania czwartkowego wieczoru się odbędą, no bo straszono nas silnym wiatrem, straszono nas jakąś taką armagedonową aurą. No okazało się, że, że nie było najgorzej. Troszeczkę powiało. Na A W F-ie ja osobiście byłem przez dwie godziny, no nie spadła ani kropla deszczu, także nie było, nie było najgorzej. Nie wiem, jak akurat na Politechnice, czy tam coś popadało, czy nie, bo wiem, że w Gdyni na przykład ta aura była zdecydowanie bardziej ciężka, tak nazwijmy, i wymagająca, bo jeśli mielibyśmy grać w takich warunkach, jakie były w Gdyni, no to, to mielibyśmy pewnego rodzaju wyzwanie. Natomiast no, u nas było, było, było całkiem, całkiem w porządku, całkiem znośnie, ciepło, także nie było najgorzej. Natomiast odnośnie tutaj spotkań rozgrywanych w P L trzy R-GOL, no nie wiem, czy ty, Maćku, pamiętasz, wydaje mi się, że nie. Raz w historii zdarzyła się sytuacja, w której to podczas meczów musieliśmy przerwać spotkania, no bo burza była bardzo blisko, no i, i, i było niebezpiecznie.
Oj, nie kojarzę sytuacji.
To już jeszcze pamiętam zespół Bark Martin, a więc mistrz kilka lat temu naszej, naszej ligi. Grał na pewno na A W F-ie, no i, i wszyscy, że tak powiem, w popłochu uciekaliśmy do, no, do, do samochodów, na halę, więc, więc była tego typu sytuacja. Pamiętam też przed świętami wielkanocnymi, bodajże dwa tysiące osiemnasty rok, spotkania odwołane, bo to jeszcze przed świętami bezpośrednio mieliśmy grać. No, nasypało tyle śniegu, że w zasadzie nie mogliśmy tego na bieżąco odśnieżać, bo cały czas, cały czas ten śnieg padał, opady były bardzo intensywne. No i na kilka godzin przed spotkaniami poinformowaliśmy kapitanów, że te spotkania się nie odbędą, no bo aura po prostu na to nie pozwalała. To już chyba powinieneś pamiętać, wydaje mi się, bo, bo to było dwa, trzy lata temu.
Tak, to dobrze pamiętam.
No to tak, tak, że tutaj jeśli chodzi o, moi drodzy, jeśli chodzi o, to, o, o tą aurę, no bo tutaj taki jest temat, no wiadomo, to jest coś, czego nie przewidzimy, no bo boisko nie jest zadaszone, to, to nie Stadion Narodowy, gdzie klikniemy i, i będzie zadaszenie tego obiektu, no i, i po prostu musimy, że tak powiem, przystać na to, co mamy. Oczywiście, jeśli będą takie sytuacje, jak, jak miały miejsce w naszej historii, że warunki nie pozwalały na to, żeby spotkania rozgrywać, no to te spotkania będą rzecz jasna przekładane na inny termin. No bo gdzieś tutaj w, przede wszystkim na końcu liczy się wasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo również nasze jako, jako organizatorów, także tutaj jest, to jest najważniejsza, najważniejsze zadanie, które musimy spełnić, będąc na boisku. Wszyscy musimy wejść zdrowi i wyjść z niego zdrowi, jeśli chodzi o, o pogodę. Nie możemy dopuścić do sytuacji, w której będzie po prostu niebezpiecznie.
Wczoraj okazało się, że, że no, troszeczkę nas postraszono, ale może i, i lepiej, bo byliśmy jeszcze bardziej czujni niż zazwyczaj, także yy, no, zrobiliśmy to, co, to, co mogliśmy, poinformowaliśmy wszystkich, że, że gramy i, i, i okazało się, że, że faktycznie to była dobra decyzja. Yy, natomiast, no mówię, mogą być sytuacje takie, że aura nam na to nie pozwoli, no bo wiadomo, pogoda to jest rzecz dynamiczna, może się zmienić z sekundy na sekundę tak naprawdę i, i, i może nasza decyzja być kiedyś inna, aniżeli była czwartkowego wieczoru. Opady deszczu, wiatr, no wiadomo, to nie są, nie są, nie są rzeczy, które nas odstraszają, ale gdzieś tam przy intensywnych bardziej tego typu zdarzeniach pogodowych, no to musimy po prostu, tak jak wspomniałem wcześniej, być, być uważni. Być może kiedyś będzie zadaszenie na, na którymś z boisk, na których gramy, aczkolwiek no, ja osobiście nie wiem o żadnych planach, żeby tutaj coś takiego miało powstać.
Nie zapowiada się na to, na ten moment. I najbliższe lata.
Na razie, na razie się nie zapowiada. Swoją drogą pamiętam pierwszy sezon jesienny dwa tysiące dwunasty, to był obiekt A W F-u, gdzie graliśmy naprawdę w wielkich zaspach. Drużyny przyszły, poinformowałem ich, że no, jeśli nie chcemy, no to nie musimy, bo widać, widać po prostu było, że to boisko nie nadaje się do gry. No i tutaj, moi drodzy, muszę was poinformować, że no świetnie się drużyny zachowały, no bo nie dość, że nikt nie chciał odpuścić grania, to jeszcze odśnieżyły sobie drużyny linie, także linie dzięki temu no, było jakoś tam widoczne, natomiast boisko było całkowicie pokryte świeżym śniegiem na szczęście, nie, nie jakimś tam zbitym lodem. No i najlepiej wyglądały sytuacje, kiedy bramkarz się rzucał na, na piłkę, po prostu taki wielki puch, nie było go przez chwilę widać, no ale, ale wszyscy się dobrze bawili. Jeszcze mam te nagrania, yy, może kiedyś wam pokażemy tutaj w P L trzy raport, jak to wyglądało, no bo naprawdę yy, kawał śmiesznego, ale też dobrego, yy, takiego zdrowego futbolu na śniegu, jeśli można tak, tak powiedzieć. Yy, zawsze miło to wspominam, no bo naprawdę w takich warunkach teraz myślę, że yy, większość z nas już jednak by nie chciała grać, a tam no, drużyny się zawzięły i no, w takich warunkach zagrały, że, że ja po prostu to pamiętam. Zima dwa tysiące, przepraszam, jesień dwa tysiące dwunastego roku, yy, niesamowita sprawa, już nie pamiętam dokładnie, kto tam grał, ale, ale, ale wyglądało to yy, no, świetnie, po prostu świetnie. Tutaj piłka zwyciężyła, pogoda, pogoda przegrała yy, i tak zawsze powinno być. Yy, coś Maćku chciałeś tutaj powiedzieć do tego?
Że piłka zawsze wygra.
No tak, piłka zawsze, piłka zawsze wygra i, i tego się trzymajmy, to jest znakomite motto podsumowujące ten P L trzy raport w formie zdalnej, tym razem po raz pierwszy jesienią, no ale, ale tak jak wspomnieliśmy na początku, sytuacja też tego tutaj wymagała, ale piłka wygrała, no bo jesteśmy w tej, a nie innej formie z wami. Nie odpuściliśmy, tylko, tylko nagraliśmy właśnie P L trzy raport zdalnie. Moi drodzy, krzywe zwierciadło na koniec, także zapraszamy. Ja być może za tydzień postaram się odkopać kilka właśnie fragmentów do krzywego zwierciadła, tych, o których mówiłem, czyli z jesieni dwa tysiące dwudziestego, gdzie, gdzie drużyny grały w niesamowitym śniegu. Także być może za tydzień już będziemy Wam mogli to pokazać. No i co, widzimy się za tydzień, ostatni tydzień października, potem troszeczkę dłuższa przerwa, no bo Wszystkich Świętych, no i, i już rozstrzygające mecze listopadowe sezonu jesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zapraszamy za tydzień, widzimy się oczywiście na boiskach, no i cóż dodać, cóż ująć. Wszystkim zdrówka, za wszystkich trzymamy kciuki i do zobaczenia.
Tak jest, do zobaczyska.